Halo, cześć, dzień dobry, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Jestem z moimi fantastycznymi przyjaciółmi, których zabrałem na basen, normalnie można by tak powiedzieć. Ze mną w drużynie mój kumpel najlepsiejszy, Michał Graczyk.
Halo, cześć, witam się, ma.
On trochę taki inny jest, ale wybaczcie mu. Chciałem złożyć oświadczenie, że przepraszam, <laughs> że w poprzednim odcinku nie przedstawiłem Lorda Ciastka z jego przydomkiem Lord.
Przydomkiem.
Przepraszam was serdecznie. Widziałem, że wielu z was to uraziło, więcej to się nie powtórzy. Ze mną jest także właśnie Lord Ciastko oraz Blackus!
Witam, witam.
Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie.
No i dobra, kurde, Ciastko, weź tam z resetu i lecimy sobie, nie? Rozpierdzielimy ich tu normalnie.
Jazda.
Aż miło będzie.
No, chłopaki mówili, że ja z Ciastkiem na pewno przegramy, a pokażemy im, jak się gra, nie, Ciustek?
Nie wiem.
Tak, oczywiście. Gra to wjazda.
Powoli, ale no spokojnie.
Nie wiem, kim jesteście toksików, fajny.
Jakie toksików, jak oni są, kurwa.
Zabawne z was zwierzątka.
No ale bez sens.
Oni są chłopaki, kurde. Ale bez sens, ale bez sens.
W dwóch hitach 57 po prawo jeden jest.
Tak go wyruchamy zaraz.
Dobra, patrzcie, to był parcik.
Aj, no dobrze. Dobrze, dobrze, Michał.
Gdzie tutaj ciastko? Gdzie?
Natural, pierwsza runda, wiesz, tak
Do kogo?
Miał specjalnie MK z tłumikiem, żeby nie ten.
bez jaj.
Żeby łatwiej nacelować było.
Żeby co?
Nie było.
Dokładnie. Dawaj Grzesiu tu busta, dawaj tu busta, Grzesiu.
Oj, oj, czekaj, czekaj. Bo tu kurde chłopaki do mnie strzelają, wiesz?
No chodź tu, z busta robimy. Patrz, szok się wpierdolą. Widzisz tu?
No.
Co ci się da?
No da się, ale nic nie widać.
Tak tu ściema może lecieć ciasko, więc uważaj.
Chcesz to zobacz.
Da, poka. Widać prawą.
No to strzelaj jak chcesz. Ja cię pilnuję. <laughs>
To nie kowalia nie wychylone, pa. Nie widział.
No kurwa mać. To dostałem bułeczkę. Kampią.
Dostałem bułeczkę i chuj.
Oj, ciasko, ciasko.
Gdzie on jest? A, po lewej jest, po lewej.
Nie, nie, kurwa, nie, nie.
Zatkaj.
Ja nagrywam to, co ciasko robi. Będziesz miał dwa filmiki teraz, nie? To jest aż nie do wiary.
<laughs> Dawaj, Michał. Dobrze.
Widziałem to, pamiętam.
Wybejtowany.
O, to M-kę wziął, bo ten, no.
No.
<laughs> Ale wy byście wiedzieli, co on zrobił.
Dobra, naturalista. Przewróć się do zero.
Co zrobił?
Przewróć się do zero.
No, nie, nie chcesz wiedzieć.
A nawet jak kałaszka podnoszę. A nie, mogę kałaszka podnieść.
Uuu. I co teraz, zatkałeś ryj, czarnuchu?
Dobrze, ciasko.
O właśnie. <laughs> Laku.
No kurde,
No,
No kurde,
jak ty osiągniesz taki
pierdolę natural.
no, kurde, no.
headshot? Muszę chyba zmienić celownik bez kitu.
Ale mam desynchro.
Chyba ta.
Ręce też sobie wymień.
Na białe.
Nie, nie, białe. Jakie białe murzy.
Mam lagi jakieś dziwne.
Sam jesteś jeden wielki lak.
A się tłumacz lagami.
Ale dostał
O!
Ale przypadkowe.
pesteczkę!
Wazonik.
Ojej, oj, ciasteczko, ciasteczko.
<laughs> No niezły.
A to było farciarskie, ja wam powiem.
No, rzeczywiście, rzeczywiście, no.
Ostatnio tak farciarsko zastrzeliłem ciastko.
No zacznij strzelać.
Nie strzeliłem.
85 na mistrzostwach.
No, kurde, może nic nie dostałeś? Serio?
Nie. Jest po lewo, tam uważaj.
Może po lewej był, no.
Co on jakiś kurwa tej taki chyba, nie wiem.
Dobrze.
Niezniszczalny jest przecież, no.
<laughs> Dobra,
<laughs> Dobra, dobrze.
Nie, mi trochę
Jakiego
dostałem 7
laguje
strzały
tyłu.
ogólnie.
przenikają?
Mi też właśnie laguje, mapa zlagowana chyba jest.
Sobie całe życie laguje, gościu.
Mapa zlagowana jest, mówię ci.
No bo ciastko ma lagi.
Dajemy im szansę jakieś czy coś?
Nie, nie mam lagów żadnych.
Oj, oj, oj. Jeden na górze był, drugi po lewo.
Po lewej stronie jest raczej.
Nie, widziałem tego dzbanicka.
Co ja po lewej.
Dostał coś.
Tam się znasz, panie Murzynie. Ło!
O, a on co mnie zabił?
Kurwa, z tamtej ci wszedł.
A.
Nie, może w plecy bił.
Meczka z tłumikiem to jest to jednak.
Nie, ogólnie mapa jest smutna taka trochę, nie?
Co?
Mapa jest smutna taka.
Czemu? Smuci się.
Mało można zakombinować rzeczy tutaj.
To gra nawet nie może robić.
Ta, mało emocjonalna.
Dobra, na górze jeszcze jest.
Na górze?
Na górze?
Dwa.
Już kampi, już lecą do mnie, już słyszę ich.
Iż.
Na górze? Gdzie on?
Kurwa, dałeś mnie zabić!
<laughs>
No dałeś mnie zabić, to czemu mi nie mówisz? Że idziesz się zabić.
Czemu nie grasz w komputer tak jak prawdziwy gracz komputerowy? Natural cię wyrucha jeszcze.
No wyruchał mnie, no i co?
Elo!
25 mu zadałem, a ty co? Nic.
Co tam ciastko?
No bo ja leciałem po kija.
A teraz natural odbił się od dna.
Tak, kierowanko tutaj jest ostre.
Odbij się od dna i chuj.
Jednak MK z tłumikiem to jest moja broń jak nic.
A mówisz? To pan biorę.
No kurde! Ej, Murzyn 40 HP ma.
O!
Dobrze!
O.
Szybszy był, szybszy.
<clears throat> Szybszy był, szybszy. Co tutaj?
Dobra, ciastko, zabijaj coś,
Niestety. Dobra,
A, takie
zabijaj coś.
dobra, zaczynam grać.
buty tutaj można znaleźć.
<laughs>
Zaczynam grać. Pazon, weź na tą wieżę, nie właśnie.
Aha.
Prawa czy lewa on jest?
Nie wiem, ale jeden zabity. No kurwa! Nie wiem nawet skąd, z lewej chyba.
Ty w ogóle HP nie traci.
Ty w ogóle HP nie ci.
Gdzie jest ten bakłażan?
Dupie.
Bakłażan. Bakłażan to takie ogólnie fajne słowo. Co tu się dzieje? No dawaj Murzyn, na hedziki. Dobrze!
Trawkę wziął, nie wierzę w typa, nie wierzę w typa.
Ławkę wziął, no nie wierzę, no.
Ty mnie chciałeś na łeb zrobić, to co ci chodzi? <laughs> Ja nie wierzę, nie?
Gramy na awki czy nie?
No jak, no są nawki, no to bierz awkę jak chcesz i strzelaj.
Trzeba kupować, ta ciastko.
Nie kupować, tylko leży na środku basenu w batonie.
No to kup.
Aha, XD.
XD. O, kto to mi tam szklankę zbił z tyłu?
Ta gra to zawsze mi coś się.
Panie Murzynie. No oj, oj, oj! Ej, 40, 35 HP ma ten Murzyn jeden.
Uważaj mawkę, uważaj.
I po prawej był Murzyn, po lewej musi być ciastko jak coś. On 30 HP, nie? To ja nie wiem, jak ten kądziu.
Kurwa, musisz pierdolić?
Dobrze!
No muszę, bo ja ci muszę mówić.
Gdybyś nie pierdolił, to bym słyszał wcześniej, słyszałem za późno.
Awkę wziąłeś?
Aj.
Tak, oczywiście, że tak.
Gitara, gitara, tylko zabijaj z nią coś.
I co to ci da, ciastko? Co to ci da? Uj.
No nie wiem.
Nie, bo Grzesiu musi pierdolić jakieś śmieci.
Ta, zwal na mnie.
O, ładnie strzelał,
Dobrze,
No i on
no.
nice.
dostaje 3 hity po 25 z kałacha, no.
Ciastko, lecimy z nimi tam ostro, dawaj, do ilu gramy Dygas?
Tak.
No do 16, nie?
40 chyba, co ty myślałeś?
Dobra.
<laughs>
Kurwa, jeszcze ten z tą mapką będzie kutasa grał na bazie.
Dobrze.
No pewnie ta. Jebany useless. Dobra, spoko, zaraz hedzika dostanie.
Dobra, załatwię, łocha, zobaczy, zaraz go załatwię.
Na spokojnie, Ciusko, na spokojnie. Twoja broń, twoja broń, gościu.
No kurde! 25 dostał, no czemu nie w łeb? Czemu nie w łeb? Ajajaj.
To jest niemożliwe!
Dobrze.
Minus 22.
To jest niemożliwe.
Uważaj, uważaj, ultraszowy. Dobrze, dobrze.
Kurwa, jak sparcił.
Nie no, ten Lord Ciastko to jest jakiś mistrz świata w tę gierkę komputerową normalnie.
No proste, że tak, no.
Mamy ich, ciusta.
Dupa, nie.
A, mamy.
Po lewo jeden był.
No, jak on nie dostaje tego wszystkiego, no? Halo!
Która po lewej uważaj.
Po lewo? No jest, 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 kampi.
Dobrze!
Kurde! Teraz on łapkę przejął.
Masz pajacu z tą mawką, tfu!
O nie.
Niedobrze, niedobrze, niedobrze.
Petownica zabrała awkę i poszedł.
Tak.
Petownica.
Będzie mi jakiś kurwa ciasko zawki strzelał, ty.
Dobra, idź tam się przykam graczom.
Aha, dobra, już jest pizda, nie?
Dobrze, Michał, dobrze. Ajajaj.
Hehehe.
Może teraz być problem, ciasteczko.
Jest pizda, już przegraliśmy komputer.
<laughs> Nie no, damy radę.
Ma faceta.
No pewnie tak. No kurde! Nic nie... A, bo ja nie w tego celowałem, dobra. A drugi też nic nie dostał jak coś.
<laughs>
Kurwa, tam był, tylko łeb mu wystawał.
Dobrze, nice.
Bo to tylko ten czarny łepek.
Sam se mówi dobrze, nice.
No tak, tak.
<laughs>
Jaki cymbał.
Sam się spropsował, jelo.
Sam się motywuje, sam się motywuje, sam.
No, trzeba ćwiczyć CS, a tak to jest.
Dobrze, motywacja jest najważniejsza, panie Murzynie.
Dobra, ciasto, teraz to już z górki.
A, to patrz to, jak cię z górki. Zjadę po tobie.
Pojeżdża ci natural lewo.
Tak, wiem.
Oj. Minus 27 jest. Po prawej był totalnie. W rogu.
Oła! Kurwa, za wysoko mi ten, już rekord puścił.
Dobrze.
Dobrze, natural, dobrze.
Awkę trzeba podnieść, ciastko.
Czekaj, Michał, bo tu... A, trzeba normalnie usiąść chyba.
No, na pewno zdążysz.
No, ale spróbować zawsze można, nie?
A na górze był tego, to ja nie zauważyłem.
A tam na górze, ja też bambusa ładowałem.
Dobrze! Dobrze, ciastko.
Murzyn zrobił tu zasłonę. Paj, podniósł tą mawkę, pajac.
Kija ma, kija ma, kija ma.
<laughs> Kija.
W dupie chyba.
Kurwa mać, nie wiem który.
Dobrze, uratowałeś mi życie, ciastko.
Loa tam musi któryś mieć. 20 HP ma.
Aha.
No.
Nice.
O.
Będzie stał z tą mawką.
Ja się przegrywać nie umie.
Ta.
Bez awki, bez awki bym cię wyjaśnił.
A, pewnie ta.
Ta, ty byś wyjaśnił, no.
Masz, natural, bierz tę łapkę.
Nie, pierdolę. Ja nie umiem sawki strzelać.
Dobra, kurwa, jestem dzbanem jebanym, zjebałem się z tej wieży.
Padł za pół HP, no widziałem.
Dobrze. Gdzie?
Nie
Mało ma. 30 HP, 28.
O kurde, dojechał, nie spodziewałem się.
Dobrze. Dojechał, no dojechał.
<laughs> Natural u nich prawie na ręce dojechał mnie.
Trzeba było z awką zostać, ciastko.
Dojechał mnie juj, no faktycznie on u nas na bazie stoi już.
<laughs>
Kurwa. Lewo i prawo.
Góra się wyjebał?
Ta.
No teraz będzie z lewej próbował wejść albo z powrotem na tą wieżę. Lewa nie dojeżdża.
Nie wiem. Prawa też nie. Czeka na respie, skampiony. Ej, jest, dobra, po prawej biegnie do przodu chyba.
Uuu! Ile mu dałem?
No.
72 mu dałem.
Ja nic.
Tak.
Siustek cię na łeb porobił.
Niestety.
Widziałeś?
No porobił, porobił.
Dobrze, ciastko.
No w życiu.
O kurwa. Ciastko ćwiczył.
No wal! Kurwa, dygas jakiś nieśmiertelny.
A ten może gdzieś biegł pewnie na sprincie, kurwa, jak go znam.
25, 25 ma.
25 ma.
Kurwa.
No z tyłu mi był, serio?
Ja nie wiem, też go z jakiejś dupy słyszałem.
Natural ma kurwa cztery nogi, cztery ręce zamiast nogi.
No ma odnóża, a nie nogi, kurwa.
Natural ma trzecią nogę po prostu.
Ta.
Przeszurał ją tak, żeby wiesz.
Dobrze.
O!
Dygas teraz wyczuł.
Kurwa, jak mnie murzyn zabija, 15 HP Afrykańczyk jebany.
Nie ma, nie ma!
Nie wiem, jak on mnie zabija, o co chodzi w tej grze, kurwa. Ja chcę uczciwszy pojedynek.
Powtórkę?
Powtórka z rozgrywki?
Ta. Uuu!
Zdrowie, Michał, dzięki.
Zdrówka, Michał, tak, tak, tak.
Po prawo jeden był.
Co to prawo?
Nie to prawo, tamto prawo.
Nie ma na prawo.
No kurwa, na respie kampią.
B, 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 b.
Nice.
No kurwa, serio?
Ja pierdolę, jeszcze ci nie mówiłem.
No 28 HP mu zostało!
Jeszcze ci nie mówiłem, żeby cię nie sprzedać, że jesteś tak blisko.
Dobrze.
No wiem, bo go słyszałem, no ale co?
Nie dopuścić jak strzela.
Reloada jeszcze musiałem zrobić po drodze.
Reloada musiałem zrobić.
Dobra, bo nas kurwa lamusy z nami jadą tej jest.
No jadą, no i jadą, no. A ciastko dostał z heada za 88, 12 HP ma pies.
To natural uratował ziomka.
Ech.
Gdzie jest Michaelos?
Nie ma.
Prawej.
Kampi pewnie.
Prawej.
Dobrze, 12 HP ma.
Kurde.
Kurwa.
Dobrze.
Kurwa!
Brej!
Ale było blisko. Kurwa, all in poszedłem.
Nie no nie wierzę, ten ciastko mecz życia zagrał i chuj, nie?
Tak, jaki mecz życia, gościu, to nawet nie jest...
18 fragów, ty tyle ostatni raz miałeś, człowieku, jak na Silver 6 grałeś, kurwa.
To nawet nie jest moja rozgrzewka, gościu. Ty. To nawet nie jest moja rozgrzewka, gościu.
No, na rozgrzewce miałeś tylko więcej fragów kiedyś chyba.
Kurwa, o co chodzi z tym pistoletem? Coś się myszka pierdoli tej. Przeskakuje mi celownik, no. O
No i
Nice.
Jezu, ty.
mówię, że mecz życia, no. Ej, resetuj to, ja chcę jeszcze Golden Goala.
Dziękujemy.
No resetuj to.
Dobra, czekaj. To się zresetuje teraz? Nie, teraz będzie słaby gość.
Dobra, sam się zresetuję. Golden Goala gramy. Bo tak to nie może być, ale
Dobra.
Gdzie chcecie iść?
do CT.
Chodź, natural.
Dobra, ciastko, na spokojnie, na spokojnie.
No spokojnie, no spokojnie.
Oni mogą raszować, więc uważaj.
To oni na kamperkę zagrają.
A ta... Kamperkę zagrają.
Mówisz? Na kamperkę, no bez kitu.
Ty, ja on jest przypadkowy taki koleś, nie?
Wyjaśniony.
Ja w to kurwa nie wierzę.
No nie, ale warzywo! 19 HP ma, 19.
Ile zadałeś mu coś?
19 mu wziąłem. Nie, 22 mu wziąłem.
Ma 19.
No kurde! Dobra.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Ja kompromitacja, weź nie dodawaj tego odcinka.
No nic, no co ten murzyn sfarcony, no to tyle, nie? Aj, no na farcie, no na farcie, ale przynajmniej murzyn się wykąpał.
Jeszcze jeden?
Skoczyłeś, murzyn, do basenu z tej wieżyczki?
Ta, skoczyłem. Raz tylko.
Zajebiście, cieszę się. No to cóż, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za obejrzenie, mam nadzieję, że się podobało. Oczywiście zostawiajcie łapeczki w górę, sub dla mnie, dla kolegów, które kanały są w opisie. I widzimy się w kolejnych filmach. Dzięki wszystkim za obejrzenie, na razie, cześć, piąteczka, siemano.
Pa, pa, cześć, cześć.
Hello.
Cześć.